Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Debatujemy dziś nad projektem, który zdaniem rządu ma przyspieszyć budowę pierwszej elektrowni jądrowej nawet o półtora roku, a tym samym ograniczyć związane z tą budową koszty. I tu od razu pojawiają się pytania. Jakie te koszty są zakładane? O ile je zredukuje, zredukujemy przy pomocy tej ustawy? Jak sfinansujemy budowę elektrowni jądrowej? To są tak naprawdę podstawowe pytania, na które odpowiedź powinniśmy poznać już na początku debaty o tym, czy inwestować w atom, a do dziś nie mamy na nie odpowiedzi. Zamiast tego premier Morawiecki ściga się z ministrem Sasinem, który pierwszy zbuduje pierwszą elektrownię jądrową poprzez wysłanie większej ilości tweetów na ten temat. Do wyścigu chce dołączyć prezes Obajtek ze swoimi małymi reaktorami, które nigdzie na świecie jeszcze nie funkcjonują. Wysoki Sejmie, zacznijmy rozmawiać o konkretach. O tym, ile to będzie kosztować, zanim po raz kolejny przyspieszymy budowę elektrowni jądrowej, która nie może ruszyć już od trzynastu lat, a wydano na nią ponad miliard złotych.
Pan poseł Jan